Od początku byliśmy stroną przeważającą, tutaj procentują co, co, cotygodniowe treningi, które tutaj razem z chłopakami mamy na podobnym boisku do tego, także tutaj zgranie od dwóch, trzech sezonów praktycznie w tym samym składzie. Jeszcze sezon temu w wyższej lidze, więc tutaj obycie boiskowe z lepszymi rywalami na pewno procentuje, także no dzisiaj nasza przewaga nie podlegała od początku do końca dyskusji. Stąd takie wysokie zwycięstwo.
Nie pozwoliliście na wiele. Czy taka wasza była strategia na ten mecz, żeby siąść na nich na, na, od początku do końca?
Mamy w składzie bardzo wielu zawodników ofensywnych, między innymi z Ameryki Południowej. Tutaj z innych części świata naprawdę chcemy grać atrakcyjną piłkę, strzelać dużo goli, także tutaj to, że na końcu się trochę odkryliśmy, poskutkowało tym, że przeciwnik był w stanie strzelić nam trzy gole. Jest super atmosfera, razem ze sobą współpracujemy, mimo tego, że pochodzimy z wielu krajów. To język tutaj angielski jest uniwersalny, więc o atmosferę naprawdę możecie być wszyscy spokojni. Jest bardzo dobra.
I na koniec jeszcze chciałbyś może kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam wszystkich kibiców e, Biznes Ligi trzeciej A, wszystkich kolegów z drużyny i moją żonę, która jest wielką fanką piłki nożnej.